Hej, w tym filmie przedstawię Wam zadanie z interesującego działu, jakim są logarytmy. I ten dział jest interesujący z dwóch powodów. Pierwszym jest to, że zawsze występuje na maturze, więc zawsze będzie jakieś zadanie z logarytmu, więc jest to totalny pewniak. Oraz drugie jest to, że tak naprawdę, żeby rozwiązać logarytmy, nie potrzebujecie mieć żadnej dodatkowej wiedzy niż to, co znajduje się w karcie wzorów. No, ten film powstaje dlatego, żeby złapać jakieś rozumienie dodatkowe tych logarytmów i żeby czuć się w nich trochę bardziej swobodnie. Więc przejdźmy sobie do rozwiązywania. Liczba logarytm przy podstawie sześć z dziewięciu dodać dwa logarytmy o podstawie sześć z dwóch jest równa. No i mamy jakieś odpowiedzi. No i w jaki sposób zabrać się do takiego zadania? Po pierwsze widzimy, że te wszystkie odpowiedzi mają pojedynczą liczbę. To znaczy jeden jest pojedynczy, dwa jest pojedynczą liczbą, ale takie wyrażenie też jest jakąś pojedynczą liczbą. Tutaj widzimy, że są dwie osobne jakieś liczby. No i musimy jakoś się do tego zabrać. Pomocą będzie dla nas karta wzorów, którą tutaj przygotowałem sobie obok. Trochę ją sobie przybliżę. O. No i teraz, co możemy w karcie wzorów wyczytać? W karcie wzorów widzimy tak. Nasze logarytmy to jest jakieś dodawanie, więc zaraz możemy wzrokiem polecieć na kartę wzorów i zobaczyć zadanie, w którym mamy dodawanie dwóch logarytmów. Co wtedy się robi? Bierze się to, co jest w środku logarytmu, czyli ten x i y, i ze sobą wymnaża, ale już pod jednym logarytmem. Więc wydaje się, jakbyśmy mogli to tutaj u siebie zastosować, z tym, że póki co nie możemy. I teraz dlaczego? Bo przeszkadza nam ta dwójka, która jest z przodu. Więc z nią musimy teraz coś zrobić. Czyli pytanie, co zrobić, jak mamy dwa razy jakiś logarytm? No i nasz wzrok może pójść na kartę wzorów i znaleźć może ten wzór, który mówi nam o tym, że jeśli mamy liczba razy jakiś logarytm, to tą liczbę możemy, widzicie, wrzucić do środka logarytmu jako potęgę. Więc to sobie zróbmy aktualnie. Czyli tak, pierwszy logarytm zostaje bez zmian o podstawie sześć z dziewięciu. Dodać logarytm o podstawie sześć z dwa. No i teraz ta dwójka wchodzi do środka, czyli jest do potęgi drugiej. No i co? dwa do potęgi drugiej to jest inaczej cztery, więc tutaj już w tym miejscu będziemy pisać zaraz czwórkę.
Więc możemy to przepisać. Logarytm o podstawie sześć z dziewięciu dodać logarytm o podstawie sześć z czterech. O, i teraz doszliśmy do takiej sytuacji, kiedy mamy po prostu dodawanie dwóch logarytmów. Oba te logarytmy mają taką samą podstawę, bo tą podstawą jest a, czyli szóstka, bo tu i tu jest szóstka. A, a wewnątrz jest x i y, czyli to sześć i cztery. Czyli to, co teraz my możemy zrobić, to zapisać ten nasz, te nasze dwa logarytmy jako jeden logarytm, ale z mnożeniem pomiędzy środkami. Więc to sobie zróbmy. To będzie inaczej logarytm o podstawie sześciu z dziewięć razy cztery. dziewięć razy cztery. dziewięć razy cztery to jest inaczej um, trzydzieści sześć, więc już mamy bardzo prostą formę tego logarytmu. No i sprawdźmy w odpowiedzi, czy istnieje coś takiego. No i widzimy, że niestety jeszcze nie istnieje. Więc coś jeszcze trzeba z tym zrobić. Wykorzystajmy tutaj to, co jest tu na początku na karcie wzorów. I może ja tu przepiszę tego, ten logarytm bardziej po prawej stronie, czyli logarytm o podstawie sześciu z trzydziestu sześciu. Uznajmy, że on jest równy jakiejś liczbie x. I co o tym wiemy? Logarytm przy podstawie a z c będzie równy b, wtedy i tylko wtedy, gdy a do potęgi b będzie równy c. Więc spróbujmy sobie literka po literce przepisać taką formę w taką formę. Czyli tak, a do potęgi b ma być równe c, czyli a. Która liczba w logarytmie jest a? No to to jest ta podstawa, czyli ją sobie zapiszmy. Podstawa to jest sześć, więc ją zapiszmy. sześć do potęgi b, czyli do potęgi tego, co jest porówna się, a porówna się mamy x, więc sześć do potęgi x ma być równe c. A c jest liczbą logarytmowaną, czyli tą liczbą wewnątrz logarytmu, czyli to będzie trzydzieści sześć. Ok. I co to nam teraz mówi? To, co nam mówi, może do tego za sekundę przejdziemy. Ale najpierw, nawet to, że tak się zmienia te logarytmy, nie musicie tego zapamiętywać, tylko możecie zawsze wykorzystywać tak zwaną metodę kółka. Czyli rysujecie sobie takie strzałki. sześć do potęgi x ma być równe trzydzieści sześć. Te strzałki zataczają takie koło, tutaj troszkę większe, tutaj troszkę mniejsze.
I w takiej kolejności przepisujecie te trzy liczby. sześć do potęgi x ma być równe trzydzieści sześć. No i to jest bardzo proste, myślę, do zapamiętania i zdecydowanie łatwiejsze niż takie, niż takie przepisywanie tych wzorów. No i też to możecie zapamiętać bardzo łatwo, że to jest metoda kółka, a kartę wzorów na jakichś kartkówkach czy sprawdzianach raczej nie macie dostępu. Dopiero na maturze czy, czy próbnych maturach. Chociaż zależy od szkoły. Dobrze. Doprowadziliśmy do takiej postaci, ale to nam jeszcze chyba nic nie mówi. Żeby rozwiązać takie równanie, gdzie x mamy w wykładniku, to to, co musimy zrobić, to doprowadzić i lewą, i prawą stronę równania do takiej samej podstawy potęgi. Czyli spróbować zrobić tak, żeby i z lewej, i z prawej strony była w tym wypadku szóstka. No bo mamy sześć do x, no to tu spróbujmy też zrobić sześć do jakiejś potęgi. Więc tu zostaje sześć do x, a trzydzieści sześć to jest nic innego jak sześć do potęgi drugiej. Więc skoro podstawy mamy już takie same, sześć i sześć, to skoro podstawy są takie same, no to wykładniki też muszą być takie same. Czyli x będzie równy dwa. I to jest nasza odpowiedź na pewniaczka maturalnego. No i jesteśmy jeden punkt do przodu. Jeżeli to jest za mało, co, to co tutaj powiedziałem, no to polecam też moje poprzednie filmy, które nagrałem jakiś czas temu. Tam trochę głębiej i, i szerzej opowiadam o logarytmach i też o większą ilość zadań maturalnych rozwiązuję z tych logarytmów.